Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku i dzisiaj mam zdrapeczki za 90 zł. No i co ja tu mam? Megalinię za 20, za 30 mam moja gigapensja, zadyszkę Crazy siódemeczki, starożytny skarb, mega pensja i dwie zdrapki za 5, czyli druga pensja i ekstra pensja. Także trochę tych pensji tutaj dzisiaj będzie. No i co, zaczynamy oczywiście od najmniejszej zdrapki. Jest to ekstra pensja z numerkiem 44. I co tu wygrywa? 34, 9, 12 oraz 16. I mam tak, pierwszy napis. 13, 18, 32, 33, o, to teraz 34. Ach, no niestety. 25, 8, 1, no i 27. Także niestety ekstra pensja pusta. No to zobaczmy, jak spisze się druga pensja. Jest z numerkiem 50 i szukamy jeszcze tego worka. I wygrywa siódemka, szesnastka, 30 oraz czwórka. I mamy tak 23, 32, szóstka, dziewiątka i 28. Drugi rządek 24, 14, 34, 17 i no niestety 27. Także dzisiaj zdrapeczki za 5 zł kompletnie się nie spisały, no to może pensja za dyszkę. <laughs> I mam z numerkiem 9. No to może ta droższa się bardziej tutaj postara i coś tu da. I wygrywa 45, 48, 49, 27 oraz 12. O, pierwszy napis. 26, 37, 41 i 28. Dalej 11, 43, 17, 39, 34, kolejny rządek 33, 18, 29, 9 i 16. No to ostatni rządek już. 49! Jest wygrana. Super. Aż tak mi się, kurde, 48 miałam. <laughs> Ale przecież szło po kolei, także 49 też jest. Elegancko.
14, 21 i na końcu 24. No to sprawdzamy, co pod 49. O, i pięknie, 20 zł jest. Super. Bardzo się cieszę. Kontrolne będą tu na górze. Tak jest. Kontrolne G. No to teraz starożytny skarb. I mam z numerkiem 15. No i dobra, lecimy z grą pierwszą. Szukamy oczywiście trzech takich samych symboli. O, i mamy dwie skrzynie. Jest wygrana, słuchajcie. W pierwszej grze, no to pięknie. Ciekawe, czy to będzie jedyna wygrana. <laughs> Czy coś może jeszcze tu wpadnie? No, tutaj niestety. Gra trzecia. Kleopatra, faraon, mumia, Kleopatra. Ach, no i niestety harfa. Strasznie się brudzi z tej zdrapki. Dobra, łuk, piramida, słońce, wielbłąd i drugie słońce. Sfinks, łuk, drugi łuk, ibis, no niestety dzban. A szkoda. Dobra, przedostatnia gra. Dwa razy ibis, palma i harfa. No kurczę, było blisko. I ostatnia gra. Dwa razy statek. Jest trzeci raz statek. <laughs> Czyli wygrana jest w grze pierwszej i w grze ostatniej. Także spoko. I zobaczmy, co tu będzie. Czy dwie dyszki, czy coś więcej. Tu jest dyszka i w grze ostatniej również dyszka. No to czyli 20 zł jest. Pięknie. Kontrolne S i gdzieś jeszcze. Tu jest S. Dobra. No to pięknie. Dwie zdrapeczki wygrane za dyszkę. No to sprawdźmy trzecią zdrapkę za dyszkę, czyli Crazy siódemeczki i mam z numerkiem 21. Także zobaczmy, czy ta również się spisze i znajdziemy w końcu te siódemki tutaj. Jeszcze w niej nie wygrałam. No, tutaj niestety siódemek nie widać. Tutaj też nie ma. No, po lewej nie będzie. No to może po prawej stronie. Tutaj nie widać. Nie ma. No kurczę. Obawiam się, że może nie być. <laughs> Ostatnia szansa. Nie ma, niestety. I kontrolne różne. Także ta zadyszka no już się wyłamała. No to co? Najpierw zrobimy sobie megalinię, a na koniec grubą rybę za 30. I megalinię mam z numerkiem 13. No, ciekawe, czy 13 będzie szczęśliwa, czy pechowa. <laughs> Prezent oraz naszyjnik na początek. No i lecimy. Prezent, naszyjnik.
O, jest naszyjnik na samym dole, a prezentu no ja nie widzę. To lecimy dalej. Lody oraz żółw. O, to już widzę na samej górze. Dobrze. Lody i żółw. Tu jeszcze żółw. Lody. Tu kolejny żółw. O, jeszcze jeden. I na dole też jest jeszcze żółw. Ok, wszystko. To teraz kości oraz diament. Diament. Tu kolejne. No, diamentów sporo. Jeszcze kości by się przydały. No, ale niestety nie widzę ich. Ok, kolejne dwa. Korona i kłódka. Korona, kłódka. Czy te symbole były? Jest kłódka. Dobra. I korona, ale no nie widać. Dobra, co dalej? Popcorn i kokos. Popcorn i kokos. Tu mamy popcorn. Kokosy też są. Tu jeszcze. Tu są obydwa. I na dole, no już nie ma nic. Dobra. Co dalej? Co dalej? Szminka oraz klapki. Szminka, klapki. O, tutaj są klapki. Ok, tutaj kolejne. O, tu był popcorn. Klapki. I tu jeszcze klapki. Dobra, co teraz? Gwiazda oraz piłka. Ok, piłka jest. Tutaj kolejna. I jeszcze gwiazda. Tu jeszcze piłka. I tutaj, no gwiazdy ja nie widzę. Dobra. Oj, za daleko. To teraz zegar oraz tęcza. Zegarek jest, tęcza również.
Tu jeszcze zegar. Tęcza. I to wszystko. No dobrze, co dalej? Rower i ananas. Rower, ananas. Tu mamy rower. Tutaj. Ok, tu jeszcze rower. No, rowerków sporo, ale ananasy też są. No i fajnie. Ok, teraz wszystko. I co teraz? Auto i foto. Auto i foto. To tak, tu jest auto, foto. Tu jeszcze. I to wszystko. Kolejne. Cytryna i słońce. Cytryna, słońce. Dobra, słońca były. O, cytrynka też jest. Dobrze, dobrze. Tu jeszcze słońce. Tu. I to tyle. Dalej. Winogrono i sakwa. Winogrono, sakwa. Tu są w jednej linii. Tutaj też są. No, na razie wszędzie coś blokuje, ale już mało brakuje. Tu jeszcze winogrono. No i to wszystko. Dalej, pierścionek i arbuz. No, blisko już jest. <laughs> Jest! <laughs> Właśnie powiedziałam, że już blisko, już blisko, tak wszędzie mało brakuje, aż w końcu się utworzyła tutaj linia. Uff, z praktycznie ostatnich tych symboli, także fajnie. Jakaś wygrana będzie. Kolejna, także super. I lecimy dalej. Pierścionek i arbuz. Pierścionek, arbuz. Tu jeszcze arbuzy. I na dole razem z pierścionkiem. Ok, ostatnie dwa. Moneta oraz liść. Czy coś jeszcze tutaj dołożą? Moneta i liść. Jest tutaj liść. No i to tyle. Ok, sprawdźmy sobie bonusik, czy jest tutaj dolar. Niestety jest lustro, ale to nic, mamy jedną linię.
Sakwa była, arbuz był i winogrono było. Dobrze, tak w takim razie sprawdzamy, co tu się kryje. 20. <laughs> No ale wiadomo, dobre i to. I zobaczcie, jak na razie w każdej zdrapce mam po dwie dyszki. No, ciekawe. <laughs> Ok, a więc teraz przechodzimy do najdroższej zdrapki, czyli moja gigapensja, no, w której już nie mogę mieć 20 zł. <laughs> Oczywiście mam nadzieję, że cokolwiek tu będzie. Nawet ta najmniejsza to już 30, także fajnie. Ale oczywiście sprawdzimy sobie. Ale fajnie, jakby jakaś wygrana jeszcze była. I mam z numerkiem 5. No i dobra, sprawdzamy, co tutaj wygrywa. 54, 33, 4, 38, 19 oraz 41. Ok, i mamy tak, 22, 48, dyszka, jedynka i tutaj 26, drugi rządek, 47, 2, 13, 17 i 59. Dalej mamy tak, 49, 15, 53, blisko, moja gigapensja i tutaj trójka. Dalej 35, 52, 51, szóstka i 46. Przedostatni rządek 29, 40, 36, 43 i tutaj 44. No, ostatni rządek. Czy coś tu będzie? 24, piątka, 25 oraz 39. Także no niestety nic tutaj nie ma. Zdrapeczka jest pusta. Tak więc podsumowując dzisiejszy odcinek, mamy 3 zdrapki i w każdej wygrałam po 20 zł, także zwróciło się dzisiaj 6 dyszek. Także nie jest najgorzej, na pewno zdecydowanie lepiej niż na ostatnim odcinku. Także co, kochani, jeżeli odcineczek Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, no to oczywiście do tego zachęcam. Także kochani, ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Także buziaki, pa pa!